Pierwsze sto dni skokowe podwyżki płac w budżetówce. Pierwszy rok wprowadzamy pełnopłatne chorobowe, wprowadzamy prawo do odłączenia. Pierwsza kadencja, skracamy czas pracy do trzydziestu pięciu godzin w tygodniu. Żeby to się udało, potrzebujemy w przyszłym parlamencie silnej lewicy, ale potrzebujemy też silnych sojuszników społecznych. Jesteśmy bardzo dumni, bo udało nam się wywalczyć zmiany w ustawie, które będą chroniły pracowników upominających się o swoje prawa. Już nie będzie ich można bezkarnie zwolnić. Proszę Państwa, to jest projekt, który pilotowała Agnieszka razem z posłem Maćkiem Koniecznym, ale on powstał wspólnie ze związkami zawodowymi, z pracownikami z O P Z Z-u, z Konfederacji Pracy, z Solidarności osiemdziesiąt, z Inicjatywy Pracowniczej. I tak musi wyglądać ten przyszły rząd. Sprawy ludzi trzeba załatwiać razem z ludźmi. Ten plan unowocześnienia polskiej gospodarki chcemy wprowadzić dla polskich pracowników, ale też wspólnie z polskimi pracownikami. Bo czas już naprawdę docenić w Polsce pracę.